Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Dzisiaj mamy śniadanko, jajecznicę z 12 jajek na dwie osoby.
Śniadanko. Jeszcze raz wam powiem. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Sześć. Tu jest 4 jajek białko, to jest 10. No i ze 2 jajka dołożę, no to będzie 12.
Ale patrzcie, jakich jajek.
<laughs> Przepiórcze jajka.
Beci zostały.
Tak.
A tam widzicie w oddali?
Sernik!
No.
Dzisiaj będę kończyć film. 2 dni się kręci film właśnie na niektóre ciasta. Musiał ładnie, żeby zastygł. Teraz ładnie go tylko przystroję. Pokażę wam oczywiście na filmiku, jak wygląda w środku.
Mhm. Pod filmem będzie link do sernika, bo sernik już jest.
Tak.
A wy to będziecie oglądać w niedzielę. Cicho, przemieszczam się, przemieszczam.
Także dzisiaj mamy takie śniadanie, bo trzeba białka było zjeść.
No bo szkoda, aż białka się zje.
Tak. Białka trzeba było zjeść. No i te przepiórcze jajka też trzeba było zjeść. Więc mówię, zrobię dzisiaj dla nas jajecznicę i będzie po problemie. To nie?
Zrobimy jajecznicę Majunia? Tak?
Jaja. <laughs> Maja nie ma jajecznicy, mogę wam pokazać, co Maja ma w misce, proszę bardzo. Tu jest mięso mielone, gotowane z ryżem jaśminowym i do tego trochę karmy jej.
Mhm.
Dobra. Mięso mielone jest tanie, po 5 zł było, ja mówię, wezmę dwa, to będzie miała. A i już wam mówię o tej kiełbasie, co żeśmy kupili. Ona ma jeszcze, bo my nagrywamy dzisiaj, jest sobota u nas.
Mhm.
U was będzie to w niedzielę.
Mhm.
21.04.
To jeszcze.
Także ona jeszcze ma gwarancję. Słuchajcie, my wczoraj żeśmy na kolację.
Ale nam nie o to, no, chodzi.
Tak, ale nam nie o to chodzi. Madej Wróbel. Tak wygląda ona w środku. To ma być żywiecka. Moim zdaniem to koło żywieckiej nawet nie stało.
Mhm.
Bynajmniej to jest moje zdanie. Bo mielonka taka.
Wygląda jak taka metka.
O, mielonka, nie metka.
Mielonka, o. I tak smakuje.
I tak smakuje jak mielonka. A dla mnie nie smakuje w ogóle. Dlaczego? Ma bardzo dużo kminku.
Mhm.
To widać nawet tutaj te czarne. To jest normalnie, ma bardzo dużo. O, tu, tu, tu. Ma okropnie dużo kminku, a ja za kminkiem nie przepadam. I moim zdaniem kupowaliśmy kiedyś inną żywiecką z innej firmy i była 100 razy lepsza. Także
Jak kiedyś kupimy, to wam pokażemy.
ja chyba mam jeszcze zamrożoną jedną, wiesz, taką dobrą żywiecką.
Mhm.
Bo była w promocji, ja kupiłam. Także no tej, bardzo mi przykro, kochany, ale już twojej żywieckiej my już nie kupimy. Ciekawe, czy wam smakowała, jak żeście kupili, to dajcie znać, bo powiem wam, że na przykład z tej firmy jadłam kabanosy i mi bardzo smakowały. A dzisiaj będziemy jeść, bo szkoda wyrzucić, Majcik takich kiełbas nie dajemy. Ona ewentualnie dostanie kawałeczek do spróbowania, ale my nie karmimy kiełbasami. Tam ma ryż, ma bez tego. Wystarczy nam tyle jajek? Wystarczy.
Pewnie.
No i do tego będzie chlebek. Tutaj mamy chlebek, mamy serek taki. Z czosnkiem nie.
Nie, to niedziela. U was jest niedziela, a u nas jutro.
Nie, ale po chleb trzeba dzisiaj iść.
Aha, no dobra.
Chyba że opiekę. Jakiś chleb.
Zobaczymy.
Zobaczymy. No to weźmiemy żółty serek dzisiaj.
Mhm.
Żółty serek będzie do tego i ogóreczek. Macia, dzisiaj nie możemy z czosnkiem, bo wystarczy już tak, że śmierdzimy od wczoraj. Wystarczy, będzie żółty ser. No i 12 jaj <laughs> jest. Będziemy zaraz zajadać. Kanapki już zrobiłam. Wczoraj jedliśmy ten, jak to się nazywa, pomidora dużo.
Mhm.
No to dzisiaj zjemy ogórka.
Pokaż kanapki, pochwal się kanapkami. Nie?
Zaraz pokażę. Takie.
No.
I wiesz co, tak żeśmy wpadli, porozmawialiśmy teraz, że tą właśnie niezasmaczną kiełbasę, no bo szkoda wyrzucić, to ona, wiecie co, ona by była dobra posmarować grubo tutaj musztardą, z kanapki z musztardą, ewentualnie podsmażyć ją w plastrach na patelni.
Mhm. Na patelni. No i wtedy się zje. <laughs>
No. Nie wiem, że ktoś powie, że można dodać do bigosu. Pewnie można, ale ja nie lubię kminku i wtedy bym nie zjadła bigosu, a bigos uwielbiam.
Mhm.
I na jajeczku będzie jajecznica usmażona.
Na jajeczku jajecznica będzie.
Boże, na masełku. Na masełku jajecznica. Bartuś też już zajada.
No i ten też już suwa.
Tam mięsko jest, możesz pokazać, tam jest mięsko, rozmraża się na jutro na rosołek. Kawałek kaczki, kawałek wołowiny i udkę z kurczaka.
Mhm.
I co tu, Becia, robisz nam?
Rosół nastawiam.
Rosół?
Tak. Tylko to jest jeszcze ten, to nie jest...
No to jeszcze do rosołu to daleko.
To dopiero jest namoczone mięso.
Mhm.
Ja moczę mięso, tak mnie babcia nauczyła. Pierw mięso jest moczone 2-3 godziny w osolonej wodzie, w takiej soli niejadowanej, jak do tych. Tutaj dałam 3 takie porządne łyżki soli. No już prawie będzie ze 3 godziny, zaraz to przepłukam. I wtedy ono jest takie ładne, białe, nie ma po prostu tej krwi. O. Wypłukam, opłukam, popłukam. <laughs>
No.
No, marchewka, seler, tu mam te
Pietruszki.
pietruszki, ale mrożone, bo nie mam innych. Dlatego sobie mrożę i mam opora, zaraz go też jeszcze wymyję i wytnę to, co mi się nie podoba. Cebulę dam. Nie mam już lubczyku, ale na działce niedługo będzie.
Mhm. No, lubczyk tu stoi, o.
No. Tak, o. Tak, Majunia, coś tu się jeszcze nam zmieści, nie wiem. Może gdzieś by jeszcze gdzieś był. Patrzę, warzywa. O, dobra.
Magda i Ewa piszą w komentarzach, że lubią te zupki.
Zaraz będę robić sobie taką zupkę. Zrobię, wypiję i wam powiem.
Musisz ją pokazać.
I wam powiem, jak mi smakuje. Zaraz będę robić, tylko nastawię rosół.
No. Dobrze, ale najpierw pokaż, co ja dzisiaj jadłem z kawką.
Aha, tutaj mam to.
Patrzcie, co ja tu sobie dziubię po kawałeczku.
Serniczek.
No, jest pyszny.
Pyszny, pyszny, pyszny. Słuchajcie, ja nie przepadam za sernikami. Zresztą ja w ogóle za ciastem nie przepadam.
Jak stary sernik kiedyś, kiedyś, nie?
Tak.
Ja wiem, bo ja próbowałem.
Tak, to jest taki sernik.
A dużo nie jemy, po kawałeczku sobie przychodzę i skubię.
No.
Także jak Becia zrobi sobie zupę, ją zje, to jeszcze wam powie, czy ona, jak jej smakowała.
Tak. Bo ty nie lubisz takich zup.
Ja kiedyś jadłem, teraz już nie. No i Becia spróbowała gorący kubek.
Słuchajcie, tak, spróbowałam go. O, otworzyłam. Faktycznie potwierdzam, smaczny.
Mhm. Smaczny, bo ja nawet spróbowałem.
Smaczny taki, tak, i taki delikatny, delikatny smak, naprawdę. Bardzo fajny. Ja lubię pikantne, ale ten mi smakował.
Mhm.
Także na pewno jak jeszcze będzie ten kremowy rosół z grzankami, na pewno kupię, bo naprawdę jest smaczny.
No jak piszecie, że na działkę idealny.
Tak, tak.
Faktycznie. Jak robi się, zalać sobie gorącą wodą i...
Jest tak, jest chłodno, to No, przyniosłam oczywiście więcej z gara, bo byliśmy w garażu przed chwilą. Przyniosłam więcej dla chudzielca, dla Bartusia saszetek.
Chudzielca.
Dobrze, że wtedy też kupiłam te saszetki w takiej dużo, bo każdy się, po co aż tak dużo, bo już teraz nie ma w takiej cenie.
Mhm.
Ile ja wtedy dałam za 20 czy za 40 saszetek?
Nie pamiętam.
Nie wiem, ale wiem, że normalnie grosze wychodziło po, powiem wam, wychodziło po, kurde, nie pamiętam, po 60 groszy za saszetkę?
No ale tanio.
Bardzo tanio wychodziło, czy po złotówce?
No. No.
Tak, nie, chyba nie całą złotówkę wychodziło. A, byłam z Majcią, tylko już trochę zwiędło trochę, ale słuchajcie, takie jest u nas, są już te.
No zwiędło, bo to...
Bez.
Mhm.
Tylko co ja teraz było trochę mrozu i on się zrobił, słuchajcie, czarny.
No i czarny się zrobił.
Tutaj są czarne te, to jest, to po prostu zmarzło. Ciekawe jak czy on odbije.
Pokaż swój rosół już.
A rosół już tu pyrka.
Pyrka sobie takiego.
Tak, rosołek pyrka. Patrz, przestał się gotować. Co się stało? Za mocno skręciłam. Dobra, troszkę podkręcimy.
No.
O.
I wymyśliliśmy sobie, że jedziemy, czyli w niedzielę.
Bo jutro jedziemy na działkę. Czyli w niedzielę. W niedzielę jedziemy na działkę. I byliśmy właśnie dlatego w garażu. Byliśmy po karmę. I dlatego mam zamrażarkę dużą. I ja kupuję po prostu jak są z metkami. To jest boczek wieprzowy w marynacie czosnkowej 30 deko za 6,50.
Mhm.
On był zamrożony od razu, więc jemu nic nie jest. On się o...
No słychać.
Kamień! I kupiłam też po 3 zł 60 groszy wcześniej patyczki boczkowe w marynacie paprykowej. Dwa. Po 3,60.
No i to sobie jutro tam na grillu zrobimy.
Tak, i to zrobimy na grilla. Wsadzę to teraz do lodówki, żeby to się pomalutku rozmrażało. I wzięłam jeszcze, zaraz wam pokażę, to z tamtego roku, bo rosół jest, to ja sobie zrobię takiej rosołowej zupy z grzybami i z ziemniakami.
No tak myślałem.
Ja lubię taką zupkę. Grzyby, ziemniaki i dużo natki pietruszki. O! Grzybki mrożone, tak jak któraś z was mi poradziła, żeby mrozić takie świeże i takie nieobgotowane, tak.
Nieobgotowane.
Ale pachnie lasem.
No od razu, jak tylko...
Powąchaj.
No o kurde.
Ale czujecie?
Czujecie?
Powąchajcie. Wąchajcie, niuchajcie.
Piękne grzybki.
Piękne, piękne grzybki.
No i zaraz je sobie dam tu, one się rozmrożą i jutro tego wywaru podzielę i ja sobie zrobię, no tak z litr takiej, może trochę więcej, bo to się wiadomo, jak to się rozmroży, to to się skurczy. Takiej zupy z dużą porcją grzybów, ziemniaczki, marchewka i natka pietruszki. Uwielbiam taką zupę. Taką zupę u nas się w domu po prostu jadło i ja mam cały czas do niej wracam, bo ona mi bardzo smakuje. Jest chyba przepis na taką zupę u mnie na kanale.
No. No chyba tak.
Jest tak, że jak coś to podepniesz może, co? Może ktoś ma.
No może podepnę, może nie podepnę.
I widziałam nawet, że w sklepach takie grzybki też jest właśnie taka podobna zupa grzybowa.
No, z mrożonych grzybów.
Tak, tylko ja nie daję makaronu. U mnie zupa jest z ziemniakami.
No, także na dzisiaj kończymy.
Tak, tą nierówną walkę.
Będziemy się z wami żegnać.
O.
No, i Becia to wyciągnie.
Ale podgrzybki, zobacz. To są podgrzybki. Piękne będzie. Ale pachnie. Że jutro będę miała. A tobie troszkę odleję i troszkę pomidorówki.
No. No, także
Będzie rosół, pomidorówka i grzybowa.
Becia, żegnamy się.
Co? Dobrze, żegnajmy się, żegnajmy się, żegnajmy.
No, żegnajmy się, no. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa.